Jarek Sikora, Studio w Plecaku. Witam Cię na najmniej pożytecznym wideo w internecie. Dzisiaj dowiesz się, jak rozpakować pudełko, czego do tej pory nie wiedziałeś. Uwaga! Następnych kilka minut Twojego życia możesz spędzić bardzo pożytecznie, robiąc sobie kawę, czytając książkę albo robiąc jakieś zdjęcia. Nie oglądaj tego wideo, bo nic w nim ciekawego nie ma. Na tym wideo będę pokazywał, jak rozpakować pudełko i co w nim jest. Przecież wiesz, co jest w tym pudełku, prawda? Więc idź rób zdjęcia. Już poszedłeś? Okej, to ja dla tych, którzy zostają, zaczynam. W tym pudełku na samym wierzchu jest, sam nie otwierałem tego pudełka jeszcze, także jestem równie zainteresowany <laughs> tak jak ty, co tam jest. E, zbiór instrukcji obsługi, taki gruby. Zobaczmy, co tu jest. Canon Product Number, Language. Francuski, włoski. E... <laughs> Jest napisane tak. Mm. Francuski, włoski i inne języki. Nie ma angielskiego. Kraj pochodzenia Wielka Brytania. Dobry, dobry ruch, chłopaki. Mm, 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 mm. E, tego nie będę czytał, bo żadnego z tych języków nie znam. Klapka. Jest tu taka klapka. A w niej kabel zasilający. To wideo jest coraz bardziej fascynujące. Ciągle jeszcze oglądasz? Kabel zasilający. Taki standardowy. Kabel wideo. Bezużyteczny. Wygląda to teraz mniej więcej tak. Tekturka. Kabel U S B. Kabel U S B. Na pewno jeszcze takiego nie masz w domu. Ha, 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 ha. To jest to, na co właśnie wszyscy czekali. Przez pierwszy miesiąc albo dwa miesiące będę paradował z tym na szyi, pokazując ten napis. Da, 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 da. Bateryjka pewnie inna niż dwadzieścia D, bo po co by miała być taka sama? Na pewno jest lepsza, na pewno jest lepsza. Ci, którzy widzieli te bateryjki, na pewno potwierdzą, że jest lepsza. Zasilacz. Prawdopodobnie mogli go zmniejszyć o połowę, ale po co, skoro ja mam dużo miejsca w moim plecaku i będę mógł wozić to po całym kraju, prawda?
<laughs> I główny punkt programu. Paczka zawinięta w folię. Zobaczmy. To dla córki mojej. Cholera, nie nadaje się. Bardzo twarde są te bąbelki. I taki delikatny woreczek, w którym jest to, na co wszyscy czekali. Tada! I co? Ciągle jeszcze oglądasz? Mówiłem, że to będzie strata czasu. A jeżeli obejrzałeś do tego momentu, to jesteś onanistą sprzętowym. Jarek Sikora, studio w plecaku, yy, duży pokój. Na pewno mnie zjadą i powiedzą, że jestem pedałem i coś tam. I że się chwalę nowym aparatem.
To fajnie.
Fajnie?
No.